Mszą świętą rozpoczynamy nabożeństwo czterdziestogodzinne poprzedzające Wielki Post, Środę Popielcową. Nabożeństwo dzisiaj, jutro, pojutrze, dziś niedziela, poniedziałek, wtorek, dzisiaj dziesięć godzin wraz z mszą świętą do dwudziestej drugiej, jakby adoracja Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie jutro od szóstej do dwudziestej pierwszej i we wtorek od szóstej do dwudziestej pierwszej. Jutro msza święta u początku, tak jak w normalnym programie tygodniowym jest u początku dnia o szóstej rano, we wtorek na zakończenie nabożeństwa. W środę, Środa Popielcowa, y, wszystkie praktyki pobożne uczynilibyśmy o godzinę wcześniej, to znaczy o siem-, o siedemnastej byłby różaniec przed mszą świętą, a o osiemnastej po różańcu msza święta, z tego tytułu, żeby o dwudziestej rozpocząć rekolekcje zamknięte. Kto się na nie zgłosi, Bogu niech będą dzięki. Jakby były jeszcze jakieś możliwości pomieścić w domu, a byłaby dusza, dusze, które by chciały się włączyć, to Pana Czcigodnego proszę, żeby otwarte serce mieć i co by trzeba przygotować, to przygotuję. Rekolekcje jako triduum, czwartek, piątek, sobota, z tym, że zaczniemy je w środę o dwudziestej hymnem do Ducha Świętego, już po przyjęciu popiołu też na głowę, na popielec, a zakończymy w niedzielę mszą świętą, w Wielkim Poście normalne nabożeństwa, które co roku towarzyszą nam, czynimy w piątki Droga Krzyżowa, w niedzielę Gorzkie Żale.